Ananas, ja jestem Ananasek, a wy jesteście wy, no bo jak inaczej. Dziś jesteśmy w Brawl Starsie. No i tak, będzie dzisiaj mały opening. Chcę w końcu wbić tą, dropnąć Jackie, bo no mam 1% na nią, więc otworzyłem już jakieś 30-40 skrzynek i nic, kompletnie nic nie wypadło. I na samym początku zostawcie koniecznie subskrypcję na kanale, bo na 100 subskrypcji, jeżeli będzie do końca roku 100 subów, no to może będzie jakiś mały konkurs. No. I Fortnite. Mówiłem ostatnio na odcinku, że wywaliło mi, nie mam Fortnite'a, ale już mam komputer nowy i pobieram go właśnie w tym momencie, kiedy go nagrywam, się pobiera. Więc niedługo będzie to stare konto na szczęście, więc nie stracę wszystkich skinów i karnetu bojowego. Lagów takich nie ma już. Dobra, bo za 9 minut będzie... O, zmieni się na dobra. Więc tak, najpierw zagram sobie jakąś postacią. Myślę, żeby to była Bea właśnie. Zagram sobie zadymę. Będzie to mapka z PSG Cup Challenge, z tego co pamiętam. Tak, jest to mapa z PSG Cupu. Miałem tylko 3 wygrane na PSG, więc słabo. Patrzcie, jak ten Darryl stoi. Ale nas... Już mówiłem, że nas wyrolowała. Bo nikt się jej nie spodziewał tutaj. No jak? Chłopie, leżysz. Został. Został kolejny raz. No z takimi jest łatwiutko. A jednak nie. Załóżmy, że nic. No Jezu, piłkę przepuściła. No podskoczyła i wtedy strzeliła. No. W sumie nie trafiłem. Nie! O, dobra. Ach. Lecę z prawej. Zagranie do pola. O Jezu, jednak nie. Mniejsza o to. Nie. Co? Ej, przecież to nie to było przed nimi. No to jak strzelili? Nie rozumiem tej gry czasami.
Dobra, tylko 10. Dobra, polecę sobie na pary, bo tam ostatnio mi dosyć spoko idzie Frankiem. Dawno nie grałem. Według mnie fajna postać. Mój brat ma takiego farta do Franka. Miał już 3 konta i na tych 3 kontach na jednym wydropił, jak miał 800, a na reszcie kont wydropił, jak miał mniej niż 500 Franka, no nie? I potem, no nie? I tak potem sobie na Franku nabijał w jeden dzień 300 puchów, no nie? Więc Frank jest mocny. O Jezu, okej, leży łatwiutko. Pa, rzucę im. Ja nie mogę, ale jestem dziwny. O nie! Jackie. Jak ona... Załóżmy, że tego nie było. Okej? Dobra. Mam już dwie właśnie Star Powery. Gadżety mam do Bulla, Mortisa i Karla. Bardzo lubię grać Karlem ostatnio. Penny to jest moja postać ulubiona na napad. Według mnie Penny jest dobra, bo jeżeli na przykład trafisz na nieogarów, na przykład na Brawl Ballu, którzy idą tak z pełną parą w trzech w jednej kupie, to walniesz 3, no nie? Walniesz dosłownie 3 pociski. Jakby co oni nas obijają, ale mniejsze już, nie? Pan nie trafił jeszcze. Dobra. Aj, ej! Bo my tu w trzech ich podjechaliśmy, a tutaj ich jeden. Ja polecę z prawej. O. Dobra. Aha, tam był Barley. TikToki. Niech oni sobie pójdą. Dobrze. Wielkie dzięki. Weźcie nasz safe obrońcie. Dobra, jeden leży, TikToki. O. Dobra, ja leżę, ale im sporo robiłem. Na razie, no leci tam kruk. Dobrze, o Jezu, ale dobrze. Jeju, od tak 20% im znikło. Zniknęło. Polszczyzna. Raz, dwa, trzy. Dobra, rzucone. Nie w niego. Dobra. Wygrana. Było dosyć łatwo.
8 puchów, 20, no. Ile jeszcze nam brakuje na... To jest 5, ja. A, i tak nie będziemy mieli skrzynki. Odcinek trwa 6 minut, co mi teraz mam licznik, ile trwa odcinek, co mi bardzo pomaga, bo nie chcę też przedłużać ani odcinek, żeby nie był za krótki, więc ja już lecę z mini. 3 gemy, jest dobrze. Openingiem. I patrzcie, nie mamy niestety na... Czekaj, za co ja miałem? A, ale ja jestem głupi. A jednak nie. Okej, więc otworzę sobie dużą skrzynkę. Skrzynkę. Duża skrzynka. No, wczytywanie postaci. Czy. Teraz będę mówił tak czy. Świeć się, nie świeci się, no patrz. Patrz. Pa, jakie są procenty duże, nie? No dzięki mam... <laughs> Otworzyłem już jakieś 40 skrzynek, więc powinno już 55% już minęło, więc mam 45% na to, żeby dropnęła mi Jackie, ale oczywiście nie. Patrz, otworzę tą i zakład, o, mogę z wami się o stówę, że nic z tego nie wyleci. Nie wiem. Jaka będzie, jak wyleci, to stracę stówę tak. Dobrze, jednak. Ile? 12. Ty. 12 gemiksów. 17, no. Już nie mam na nic. Dobra. Czy kupić gadżet? To daj... A, no w sumie kupię. A, patrz. No. Jezu. Szkoda, że to nie nowa postać. 8 minut. Ej, mam jakiegoś zadymiarza nowego XD. O. Dynda Mike. To fajnie, że wybrano. Nie. Chcę zagrać Dynamike'iem. Na duo. Dynamike na duo i chyba fajnie jest. Właśnie, jak będzie ten Dynamike nowy, ten kibit, wiecie, za... To może bym zrobił na niego giveawaya, więc jeżeli chcecie giveawaya, to 6 łap w górę koniecznie. I też osoby, które wygrają, to muszą być to subskrybenci. Jeszcze nie wiem, czy będzie giveaway, ale jak będzie, to ogłoszę wszystkie rzeczy, które trzeba mieć, żeby było szansa wygrać. Pa, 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 ale nie słaba jednak. Chłopie, za wcześnie użyłeś. Po nas. A, już myślałem. I po co ja gram? Po co ja gram? Nagrywam. Mhm.
No i tak, właśnie wszedł mi tata i się spytał, co robię. Chyba to będę musiał wyciąć, ale mniejsza o to. Więc jeżeli bym nagrał odcinek, właśnie bym ogłosił właśnie jakiegoś giveawaya, to by było tylko PSC, bo on będzie kosztował 80 gemów, z tego co wiem. Tak? O nie. O nie, to by było. To PSC 25 zł, na przykład byście wygrali na 80 gemów i byście kupili. I bym chciał... Dobra, w sumie na razie nie wiem, czy to będzie, ale od razu mówię, że warto być, bo może w którymś odcinku pod koniec albo na samym początku właśnie tam mamy już max. O dobra, dostali 1000 w oboje. Pa, ona jest tu. Nie no, 200 IQ, no nie? Nie ma tak podejść i zginąć. Ja będę chyba grał na kamperę, miałem zmienić na solo, ale nie goń mnie. Willy Wonka, Willy Wonka, od czekolady spec. Kto zna Charliego i fabrykę czekolady, to pisze w komentarzu teraz hashtag czekolada. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Brawl Starsa, no to 5000 łapek. No ale ja trafić nie umiem. Nie, nie dostał. O Jezu, Max, Max, Max. Patrz. Co to się stało się? No, czwarte miejsce. Ale jestem słaby. Chyba ten odcinek będzie trwał godzinę i będę wycinał wszystkie przegrywy, ale... A i dobra, zagram ostatni raz już oblężenie. Więc koniecznie ma być subik, bo na 100 subów będzie konkurs raczej. No i może jakiś wcześniej będzie na tego dynamajka. O Jezu, co ja robię? Myślałem, że oni tu ktoś w krzakach. Nie no, 200 IQ. Pa. Co? Leć. Hej, czemu oni nie biorą? Oni chcą... Jeju, o Jezu, ale to są nieogary przecież z tych przeciwników. W sumie z naszych, bo z moich też. Dobra, no ale bot poziomu pierwszego, no to co to jest? No. O Jezu, jeszcze raz. Dobra, następny. Co oni tam robią?
Ej, to są chyba jakieś mega nieogary i nie wiedzą, o co w tym chodzi przeciwnicy. Nie, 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 nie. Nie trafiłem. Dobra, lecimy. Bierz, bierz to Penny. Dobra, leży. Macie bota. Nie, mnie tylko bota, Daryl. <laughs> Jaki dekiel. Co? To jest samobójstwo podchodzić pod armatkę. O nie, dobra, już myślałem, że nas... Przepuść mnie! Ej, dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dobrze. O Jezu. Ja tam podejdę i będę to robił. Pa, 8%. Ej. Czy ta Penny tak postawiła armatkę? Haha. Dobra, 8 jest 8 pucharków, a nie procent, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie koniecznie subika i łapkę w górę za to, że otwieram ciągle skrzynki i nic nie dropi. No i jak mówiłem, do końca roku przydałoby się wbić 100 subów, ale najlepiej to by było 1000, bo w Fortnite wtedy będę miał kod twórcy, ale mniejsza o to. Więc ja już wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.